Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Ten odcinek będzie już troszeczkę inny niż wszystkie inne odcinki, ponieważ jest on skierowany do osób, które zastanawiają się nad studiami biotechnologicznymi. Podzielę się z Wami moimi osobistymi doświadczeniami i mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie wiedzieli już, czy studia biotechnologiczne są dla Was. Zapraszam! Na początku chciałabym podzielić się z Wami moją historią dotyczącą studiów. Otóż ja studiowałam, najpierw zaczęłam studia międzywydziałowe w Warszawie na UW. Studiowałam biotechnologię łącznie z matematyką. Po roku przeniosłam się na Politechnikę w Niemczech i już tam studiowałam biotechnologię i skończyłam studia licencjackie, magisterskie, a teraz robię doktorat z bioinformatyki. Jak w ogóle zaczęła się moja przygoda z biotechnologią? Sądzę, że to już się zaczęło w dzieciństwie, kiedy interesowałam się, tak jak wiele osób, pewnie zwierzętami i tak dalej. Potem dostałam też swój własny mikroskop od mojej rodziny, więc jakby już miałam taki, to było takie pierwsze zafascynowanie nauką czy biologią. Potem natomiast pamiętam, że też kupowałam dużo książek takich związanych z tematami biologicznymi czy biotechnologicznymi. I pamiętam, że kupiłam sobie raz książkę o chyba genetyce molekularnej i pamiętam, że było tam dużo zdjęć wykonanych mikroskopem fluorescencyjnym i bardzo mi się to spodobało i myślę, że od tamtego momentu już ta myśl o biotechnologii jakoś tam była z tyłu mojej głowy. Więc potem jak już wybierałam się na studia, oczywiście miałam dużo dylematów, jaki kierunek wybrać, ale jednak wygrała biotechnologia, ponieważ myślę, że to jest to, co rzeczywiście chciałam studiować. Czy w ogóle nie żałuję pójścia na studia biotechnologiczne? Muszę się przyznać, że nie, że w ogóle nie żałuję. Studia bardzo mi się podobały. Często wykłady też były bardzo ciekawe. Natomiast takie pytanie, które ktoś mógłby mi zadać, jest, czy nie zrobiłabym teraz inaczej? Sądzę, że zrobiłabym inaczej, ale raczej wynika to z tego, że już jestem trochę starsza i już wiem, co konkretnie mnie interesuje i dlatego jeśli bym teraz mogła znowu pójść na studia, wydaje mi się, że wybrałabym już studia, które są rzeczywiście w tym kierunku, który mnie teraz bardzo interesuje, ale ponieważ wiadomo, że kiedy idzie się na studia, nie ma się takiego doświadczenia, dopiero z czasem można dowiedzieć się, co jest dla nas szczególnie interesujące, więc myślę, że jakbym nie miała tej wiedzy, co teraz lubię i co teraz mnie interesuje, to jak najbardziej poszłabym jeszcze raz na studia biotechnologiczne.
Wydaje mi się, że istotną częścią studiów są praktyki studenckie, więc jeśli tylko macie możliwość zrobienia jakichkolwiek praktyk w kierunku biotechnologicznym, to jak najbardziej Was zachęcam. Ja podczas swoich studiów zrobiłam bardzo dużo praktyk studenckich, aplikowałam w różne miejsca i dzięki temu nauczyłam się wielu rzeczy z różnych poddziedzin biotechnologii. Więc na przykład jeśli byście mieli taką możliwość, to jak najbardziej zachęcam, nieważne, znaczy oczywiście jeśli wiecie już, co Was dokładnie interesuje, to jak najbardziej uczcie się dokładnie tego, co chcecie, ale fajnie jest też czasem spróbować rzeczy, których w ogóle nie znacie, a są związane z biotechnologią, bo dzięki temu będziecie mieli już taki ogląd w przyszłości, co Was interesuje, a co nie. Też na przykład jeśli chodzi o takie czynności w laboratorium, o pipetowanie, wykonywanie eksperymentów, to ja osobiście nie nauczyłam się tego na studiach. Znaczy, oczywiście miałam zajęcia, gdzie pipetowaliśmy, robiliśmy eksperymenty, ale wiadomo, że na studiach jest trudno rzeczywiście się tego samemu świetnie nauczyć. Dlatego wydaje mi się, że praktyki są właśnie po to, żeby też zyskać taką wprawę w laboratorium, żeby nie potrzebować czyjejś pomocy, żeby robić to automatycznie i żeby nie mieć żadnych problemów potem w laboratorium. Możecie też się zastanawiać, jak wybrać takie studia. Przede wszystkim, jeśli zdecydujecie się na studia licencjackie i magisterskie, jest to aż 5 lat, mniej więcej, więc dlatego pamiętajcie o tym, że wybierając studia, wybieracie też to, co będziecie robili przez kolejne 5, a przynajmniej przez kolejne 3 lata. A więc bardzo dobrze, jeśli te studia są dla Was ciekawe, jeśli lista przedmiotów jest interesująca, jeśli wykładowcy są inspirujący, z którymi możecie porozmawiać, którzy prowadzą własne ciekawe badania. I jednocześnie wydaje mi się, że to też jest istotne, jeśli wykładowcy czy osoby, które prowadzą jakieś ćwiczenia, jeśli znają dużo osób z danej dziedziny i na przykład są w stanie zaprosić na swoje zajęcia też osoby spoza uczelni, które przybliżą Wam swoją pracę. Wydaje mi się, że panuje takie trochę błędne czy krzywdzące przekonanie, że osoby, które poszły na biotechnologię, to są osoby, które nie dostały się na medycynę. Oczywiście nie wszystkie osoby, które chcą iść na medycynę, się tam dostaną, bo są jednak dużo osób chce studiować medycynę, a są limity przyjęć. Natomiast wydaje mi się, że lepiej jest przemyśleć dwa razy, zanim pójdzie się na biotechnologię tylko dlatego, że nie dostało się na medycynę. Oczywiście kończąc rozszerzoną biologię i chemię, raczej myśli się tylko o takich kierunkach przyrodniczych, ale chciałabym jednak przypomnieć o tym, że zawód lekarza jest zupełnie inny od zawodu biotechnologa, a więc wybierając studia warto tak pomyśleć o tym, jak chcecie, żeby wyglądała wasza przyszła praca.
Wydaje mi się, że jeśli zaczyna się te studia tak bez zainteresowania biotechnologią, jest dużo ciężej takiej osobie, ponieważ często przedmioty są bardzo takie teoretyczne, mimo że jest to biotechnologia, co kojarzy się tylko z eksperymentami w laboratorium. Tak naprawdę podczas studiów uczy się też dużo takich podstaw nauki, które mogą być dosyć trudne czy nawet nudne do uczenia się, ponieważ siedzi się tylko nad książkami i uczy na przykład o bakteriach i tak dalej, co może w przyszłości w ogóle się nie wykorzysta takiej wiedzy zdobytej właśnie podczas studiów, ale wydaje mi się, że takie podstawy są bardzo ważne, więc jeśli na przykład wiemy od początku, że to nie jest zupełnie nic, co nas interesuje, wtedy myślę, że warto może pomyśleć o jakichś innych studiach, żeby jednak te 5 lat studiów, czy przynajmniej żeby 3 lata studiów były przyjemne, mimo tych wszystkich kolokwiów, egzaminów i tak dalej. Jakie studia w takim razie wybrać? Czy biotechnologię, czy na przykład biologię, czy jakieś inne pokrewne kierunki? Wydaje mi się, że nie ma to aż takiego znaczenia, ponieważ w przyszłości, jeśli na przykład zainteresujecie się pracą naukową, w takich zespołach badawczych często liczy się właśnie interdyscyplinarność. Czyli są osoby, na przykład w mojej grupie są też osoby, które skończyły informatykę, fizykę, matematykę, chemię, biologię i jeszcze pewnie jakieś kilka innych pokrewnych kierunków. Dlatego wydaje mi się, że nie ma to aż takiego znaczenia. Po pierwsze, na studiach, w ramach studiów możecie robić różne praktyki studenckie. Dzięki temu będziecie w stanie nauczyć się różnych dziedzin czy podtypów biotechnologii i dzięki temu możecie po prostu rozwijać swoje pasje. Więc tak naprawdę nie ma to aż takiego znaczenia, co na Waszym dyplomie ukończenia studiów będzie, czy to będzie biotechnologia, czy to będzie biologia, czy coś pokrewnego, ponieważ wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, czego przy okazji studiów się nauczymy i co nas zainteresuje. Natomiast jeśli już wiecie, już pisząc maturę, wiecie, że na pewno chcecie całe życie pracować w laboratorium, pipetować, robić różne eksperymenty, wtedy wydaje mi się, że biotechnologia jest takim naturalnym wyborem, ponieważ tam nauczycie się trochę takiej pracy w laboratorium. Jednocześnie jako studenci biotechnologii będziecie mogli aplikować o różne praktyki czy miejsce na praktyki właśnie w laboratoriach, żeby nauczyć się wszystkich takich czynności laboratoryjnych i wtedy wydaje mi się, że właśnie ten kierunek będzie idealny dla Was. Natomiast jeśli macie wrażenie, że wiecie, że interesują Was właśnie nauki przyrodnicze, ale tak nie do końca jeszcze czujecie, co chcielibyście robić po studiach, to wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby po prostu przejrzenie programów studiów, zastanowienie się, które przedmioty z których kierunków Was najbardziej interesują. Na przykład w przypadku biotechnologii ta lista przedmiotów będzie jednak inna od listy przedmiotów z kierunku biologia.
I dzięki temu właśnie możecie zdecydować, które przedmioty są dla Was ciekawsze, które studia byłyby przyjemniejsze, bo jednak studia to są nie tylko egzaminy, kolokwia i tak dalej, ale to też takie studia mają też Wam sprawiać jakąś przyjemność. Więc wydaje mi się, że jeśli chodzi o wybór kierunków przyrodniczych, to nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Więc zachęcam do tego, żeby zanim zaaplikujecie na studia, żeby jednak przejrzeć program studiów i wtedy podjąć decyzję. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zachęcam do polubienia tego odcinka, do subskrybowania mojego kanału, a również w przypadku pytań zachęcam bardzo do komentowania tego odcinka. Chętnie odpowiem na wszelkie pytania. Jednocześnie przypominam o tym, że biotechium jest obecne na Instagramie, na Twitterze i na Facebooku, a więc jeśli macie ochotę obserwować mój profil, wtedy bardzo zachęcam do odwiedzenia i polubienia tych profili. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego odcinka. A tymczasem ja bardzo mocno trzymam kciuki za Wasze wyniki matur i za aplikacje na studia i mam nadzieję, że może w przyszłości się kiedyś w jakimś laboratorium spotkamy.